Witam bardzo serdecznie. <clears throat> Tutaj Mosiadz szesnaście. E, No i chciałem ogółem wam tutaj zaprezentować taki e, filmik o moim kanale, krótki. E, otóż tutaj jest taki magiczny przycisk, zaraz wam pokażę. O, tutaj w tym miejscu. Może przybliżę trochę. Może jeszcze przybliżę. I tak e, chciałem powiedzieć, że po każdym e, filmie, który wam się podobał, możecie go kliknąć. To by było na tyle. Dzięki, na razie.